Live'a?
Wiecie, idealne ustawienie kamerki to jest ten cześć. Tak, robię już live'a. Z kamerką.
Ktoś jest?
No, dopiero zacząłem. Okej?
Co wy kurde zrobiliście?
No kurde.
Czy wy mi wysadziliście moje Mitsubishi? Wy potwory!
Dobra, chyba dobrze mnie widać.
Muszę się zabić.
Napiszę live na moim kanale. Wbijaj ta.
Ej, przyciel! To co? Ktoś dołączył?
No, ten U dwukropny U gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka zaraz dołączę.
Kurde, czemu do ciebie zawsze ktoś dołącza?
No bo mam więcej koleżanek? XD? Nie no, żartuję, nie wiem.
To nie fair.
Po prostu pewnie dlatego... O, Julia Wąs dołączy... Kuźwa.
Siema, Elo 0.
No elo.
Cześć, jestem Marek, operator kopary.
No tak, bo piszę na Messengerze. Nie, nie ufajcie, WhatsApp nie jest lepszy od Messengera. WhatsApp is...
I z dupa.
WhatsApp jest nawet fajny, ale ja wolę korzystać z Messengera.
Ale
Dobra, możemy jeszcze samochody rozbierać, bo to jest główna część odcinka. O, dwie osoby na live'ie.
nie możemy, bo nie ma nikogo na live'ie.
U mnie jest.
Zaczniemy rozbierać, kiedy ktoś do mnie dołączy.
To ja już rozbieram na moim live'ie. Więc dzień dobry. Tak, są dwie osoby i nie wiem kto jeszcze. Falus, dołączyłeś na live'a?
Nie. Mam ważniejsze sprawy, przyjaciel.
XD. No, pewnie Milena jeszcze dołączyła, co nie Julka? Dostawa farbek. Mhm, okej. Dobra. <clears throat> A jak ci się podoba live, Julka? Taki 1 na 10? Od 1 na 10 do 10 na 10. Oceń. Aha. 100 tysięcy na 10, okej. To jest ogólnie live z rozbiórki samochodów firma Lambo.
Powiedziałem, wiesz co, ja chyba nie gram, bo mnie i tak nikt nie, do mnie i tak nikt nie dołączy.
To nie nagrywasz?
Nie wiem.
No nagrywaj, potem se widzowie powtórkę obejrzą.
Kuźwa, w dupie mam tą powtórkę, ja mogę zrobić profesjonalny odcinek z montażem, a oni se kuźwa mają powtórki oglądać jakieś. No bez sens, kuźwa.
Trochę. Jaka firma Fiat? Julka.
Julka, to jest żadna...
Jaka firma Fiat? Ja teraz do nich jadę.
To jest firma Zbysio Laweta!
Gdzie masz tą firmę Fiat? Powiedz, gdzie jest. W San Francisco, w Oakland, na wyspie Yerba Buena. Gdzie jest? Gdzie jest? Wiem, gdzie jest firma Fiat.
Wbijajcie na live.
Już do nich jadę.
Wbijajcie na live, na ten,
Aha.
Wbijajcie na live na kanale Faluś Pyly.
Ale i tak muszę zniszczyć świata. Tak, wbijajcie do falusia.pl. Julka, jak możesz, to wbij na live'a do falusia.pl, bo on ma mało subów.
Nie wiem. Mam więcej od mojego kolegi.
To już jest jakiś postęp.
Ma zero.
No to nie jest postęp.
Kuźwa, przyciel, gdzie ty jedziesz?
Niszczymy słupy! No zniszczyć firmę Fiat!
Kuźwa! Przyciel, nie jedź tam!
Ale jadę zniszczyć firmę Fiat.
Nie ma żadnej firmy Fiat.
Ale Julia mi tak napisała, że jest firma Fiat.
Ona w ogóle kuźwa grała w Watch Dogs.
Nie, ale nie jest taka firma Fiat. Bo mam Fiata na swoim logu.
Przyjaciel, no chodź.
No, jak Julka, jak chcesz oglądać podróż do firmy Fiat, to zostań u mnie, a jak chcesz zobaczyć rozbiórkę samochodów, to pójdź do Falusia. Proste.
Mam! Złowiłem jakiś samochód fajny. Witam. Dobrze. To ja konfiskuję ten pojazd i już pani go nigdy nie oddam. Co pani na to? Ups. Szuka mnie policja. Jestem poszukiwany przez policję. Dobra.
Przed chwilą była... Ale ładna tekstura drzewa.
Przyjaciel, wszystkie nam Czesi zarąbali. Przyjaciel, ile ludzi jest u ciebie na live'ie?
Jeden. Przed chwilą było 3. A u ciebie? <clears throat>
Zero. Kończę transmisję, bo kurwa nikt nie dołączy.
Nie przeklinać mi, proszę.
Pierdzielę. <clears throat> Zatrzymaj transmisję.
Nieźle, Julka. Ale teraz jedziemy do firmy Fiat.
Przyjaciel, nie ma żadnej firmy Fiat.
No i co z tego? I tak chcę ją zniszczyć.
Pierdzielę.
Musi być. Wiesz, że to jest na żarty, tak?
Przyjaciel, ale po co ty tam jedziesz? To jest daleko.
No i chcę zniszczyć firmę Fiat.
Dobra.
<sighs>
Ja sobie zmontuję w tym czasie filmik.
Julka, jedziemy cały czas. Czemu opuściłeś sesję?
Bo sobie montuję filmik.
Aha. Julka, nie było mnie dlatego w szkole, bo...
Bo jesteś chory na łeb.
Teraz trzeba się zastanowić. O nie, brakło mi nitra, najgorzej. O, jest.
O nie, znowu mi brakło. No bo byłem chory trochę.
No.
Bo byłem chory trochę, mówię.
Firma rozbiórkowa. Który to był odcinek? To nie jest.
Ha, ha.
Tam miałem inną koszulkę. O! To jest to? Nie gadać. No way! Nie.
No wiem, Julka.
To to!
I właśnie między innymi z tego powodu nie poszłem.
Aha! Nie obchodzi mnie to. Dobra, zmień.
A czułem się trochę źle.
Firma.
A na razie idziemy zniszczyć firmę Fiat.
Ja pierdzielę, przyciel.
To jest tylko wyobrażenie.
No tak, ale... No, wiesz. No.
Powiesz mi, że jestem downem, tak?
Nie, to już wiadomo.
Jest firma Fiat!
Jaka firma Fiat?
Firma Fiat! Trzeba zniszczyć!
<clears throat>
Firma Fiat! Trzeba zniszczyć firmę Fiat! Misja zakończona sukcesem. Hehehe. Ha, teraz możecie sobie kraść samochody firmy Fiat. I wraki poznikały.
Kuźwa! Ej, przyciel, czemu ja nie mogę dawać przejść?
Musimy wybuchnąć jeszcze wszystkie samochody firmy Fiat, żeby dokończyć.
Ej, przyciel, jak dodawać przejście?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć. Haha!
Haha! Nawet motorek firmy Fiat jest zniszczony. Ała, ała. Haha! Firma Fiat jest w ruinach. He, ha, hu, he. Łebek nie ma jeszcze. Kuba nie ma jeszcze internetu. Julka, i nie pisz mi nazwisk, bo jest RODO. O nie, to też jest firmy Fiat. No. Szefie, długo jeszcze? XD. Wpakuję się do kamery, la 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 la. Proszę pani, proszę pani. A nie, to był pan. Mówiłem ci, że Kuba nie ma na razie podpiętego internetu pod PlayStation. Ludź. Ale misja napadnięcia na firmę Fiat została zakończona sukcesem. Nie do końca, już dokończona. Zamknięte. No, radiowóz. Jak miło. Nowy. A teraz jedziemy do Lombardu, bo patrzcie, za każdym razem, jak się ukradnie samochód, to wtedy tu, czy tu, czy tu, o tu, tu, w prawym górnym rogu pisze, co się dostało. Na przykład tutaj jest złoty pierścionek. Tutaj będziemy mieli co? Tutaj mamy, o, tablet. Tutaj mamy na przykład, sprawdźmy, co będziemy mieli. Tutaj mamy antyczna moneta. A tutaj mamy smartwatch.
A to jest miejsce, w którym w grze zaczynamy pierwszy raz swobodną rozrywkę. A co to? Julka. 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 Tak, ale live'a, czy zwykły, czy... Powiedziałabyś chociaż coś, a nic nie powiesz, tylko zrób. No live'a, czy mam zrobić live'a, czy odcinek z tego Minecrafta? No powiedz, żeż coś. Falus. Falus. Halo. Rozłączył? Halo. Falus. Halo. No nieważne. Tak. Julka, na pewno dzisiaj nie będzie live'a z Minecrafta ani odcinka. Chociaż nigdy nie wiadomo. Może się tak zdarzy, że będzie. I też tu jest takie ciekawe miejsce. Chciałbym wszystkim widzom pokazać. Tutaj mamy na przykład kłada. I tutaj jest... O kuźwa. Sayonara, frajerzy!
Jestem.
Okej. Kręcimy odcinek z Minecrafta?
A czemu?
No bo Julka tak chciała.
Ale a ile mi zapłacisz?
Gówno ci zapłacę, jednak nie.
Nie no, robimy jak chcesz.
Dobra, to kończymy tego live'a i będzie się zaczynał nowy live z Minecraft! Aft.
Ale za chwilę. Popatrzcie się na tą postać i... Uwaga, będą fajerwerki na koniec. Pa!